Nie trzeba wielkich zdolności proroczych ani matematycznych, żeby przewidzieć, że rząd Mateusza Morawieckiego, trzeci już rząd, którego jest premierem, nie uzyska większości sejmowej. W związku z tym nie będzie już Mateusz Morawiecki dłużej premierem, więc kim będzie? A ma różne możliwości. W pięćdziesiątym numerze tygodnika Do Rzeczy o wszystkich twarzach Mateusza Morawieckiego. To tekst okładkowy Jana Fiedorczuka. Pytanie, kim będzie Mateusz Morawiecki w PiSie? Czy na przykład zastąpi prezesa, jak chciałby chyba sam prezes, ale nie wszyscy by chcieli. No, nie wdając się w streszczanie tego tekstu, polecam Państwu serdecznie. Zastanawiamy się też, jak będą rządzić ci, którzy uzyskają większość sejmową dla swojego premiera Donalda Tuska. Uderzanie komisjami, tekst Łukasza Warzachy, generalnie temat rozliczeń zapowiadanych, często wręcz w atmosferze zapowiedzi zgoła bandyckich, jeśli chodzi o szacunek dla prawa. Ile z tego zostanie zrealizowane? Jest o czym się zastanowić. Jest nad czym się zastanowić. Ja się też zastanawiam w tym numerze, wychodząc od sławnej draki, którą wywołał w swoim środowisku Jacek Żakowski, sugerując, że może by się z PiS-em podzielić państwowymi mediami, bo jak on wróci do władzy, to wtedy nas wytnie, jak my go teraz wytniemy zupełnie. Oczywiście wściekłość wzbudziło już nawet nie pomysł dzielenia się PiS-em z czymkolwiek, tylko sugestia, że PiS może wrócić do władzy. Teraz do władzy doszli ludzie, którzy uważają, że wrócili do władzy na zawsze, nigdy tej władzy raz zdobytej nie oddadzą, co zresztą nie wyróżnia ich na tle ekip poprzednich, ponieważ wszystkie absolutnie, jak pamiętam, tak właśnie uważały, włącznie z tą, która w tej chwili odchodzi. W dziale opinie tekst Lecha Marzewskiego wygrać referendum ratyfikacyjne dotyczące zagrożeń, które się wiążą z federalizowaniem Europy. To oczywiście stały temat, o którym piszemy, alarmujemy i prosimy, żeby Polacy wreszcie się poczuli zobowiązani rozumieć, co się dzieje wokół nich i zarzucić naiwne teorie Unii Europejskiej jako szafarzu dóbr wszelakich i wzorców do naśladowania, gdzie wystarczy po prostu być, a dalej to już oni się zajmą wszystkimi naszymi problemami. No, Państwo, którzy nas stale czytają, wiecie, ale namówcie innych, żeby też czytali. No i oczywiście bardzo dużo tekstów lżejszych, ponieważ już święta nadchodzą, Christmasoterapia na przykład, czyli świąteczne filmy najnowszego sezonu omawia Piotr Gociek. O ekonomii, o giełdowych skandalu, o, o, no, nie, Wszystko, no długo bym musiał mówić, że wszystko Państwu powiedzieć, a powiem po prostu krótko. Kolejny bardzo dobry numer tygodnika Do Rzeczy, który koniecznie trzeba kupić, czy to w papierze, czy w prenumeracie redakcyjnej, czy w jakiejś innej formie prenumeraty, przeczytać, wziąć sobie do serca. Polecam serdecznie.